Drogie dziecko, pamiętaj, twoje zadanie jest im przypierdolić. Jesteś młody, na razie nie rozumiesz, co ja do ciebie mówię, ale już szybko zrozumiesz. Jak będziesz miał kilkanaście lat, albo nawet wcześniej, już zrozumiesz, komu trzeba przypierdolić. I nie zważać na nic. Tym wszystkim Trumpom, Kaczyńskim, Orbanom pierdolonym, rozumiesz, trzeba przypierdolić. Żadnych dialogów chrześcijańskich, żadnego tam, wiesz, rozumienia, debaty, prawda, porozumienia. Nie, kurwa. Przypierdolić. Faszystom trzeba przypierdalać, a nie dyskutować z nimi, bo oni będą u, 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 używali ten dialog. Używali, żeby ciebie zrobić w dupę po prostu. Przypierdolić. Już dziadka nie będzie, mnie nie będzie. Moja żona będzie na świecie, ona zawsze ci pomoże, ona jest wieczna, jest kochana. Także tego, to jakby co, to dzwoń do niej. Ona też ci <laughs> powie w pewnym momencie życia przypierdolić, bo nie ma innego wyjścia. To są bandyci po prostu, to są bandyci. Trzymaj się, dziecko, trzymaj się i <laughs> pamiętaj, przypierdolić. Cześć. Do zobaczenia tam daleko. Ty masz jeszcze sto lat, ale ja już niedługo. Cześć.